Do 28 kwietnia trwał w naszym mieście finał akcji Pola Nadziei organizowanej przez Hospicjum Domowe Caritas Archidiecezji Wrocławskiej w Oławie. Tegorocznej czwartej już edycji tej imprezy towarzyszyło hasło Być oknem dla hospicjum, które nawiązuje do historii powstania pierwszej tego typu placówki w Europie. Program tegorocznego finału rozłożony był na 5 dni. 18 kwietnia w czwartek w restauracji Graszka odbył się wieczór przy świecach, na którym rozstrzygnięto konkurs na małą formę literacką.
Tematem i okazją do tak ogłoszenia tego konkursu są Pola Nadziei. Pola Nadziei to jest taka forma współpracy, to jest taki rodzaj wsparcia dla hospicjum domowego. Organizowane są w tym roku po raz czwarty już, to jest czwarta edycja. No i między innymi chcieliśmy uwrażliwić młodzież na kwestię bólu, kwestię opieki, pomocy drugiemu człowiekowi. I stąd ten konkurs, którego hasłem było Jesteś oknem, jesteś dla mnie oknem. Ta mała forma literacka, która jest prezentowana przez uczniów szkół podstawowych, gimnazjalnych i średnich, miała właśnie na celu pokazanie, jak widzą podejście do drugiego człowieka, jak widzą pomoc drugiemu człowiekowi, na ile są wrażliwi, jak można pomóc i czym młody człowiek może być, jak może być przydatny i pomocny drugiemu człowiekowi, który jest w potrzebie, który jest w chorobie.
19 kwietnia w sali rycerskiej nastąpiło oficjalne uroczyste rozpoczęcie akcji. 20 kwietnia w sobotę odbył się rajd rowerowy, a w niedzielę odbyła się publiczna zbiórka pieniędzy na rzecz podopiecznych Oławskiego Hospicjum Domowego. Na podsumowanie akcji 28 kwietnia odbył się koncert z udziałem oławskich zespołów.
Tych środków, które rokrocznie są zbierane w czasie takiej akcji, kupujemy różnego rodzaju sprzęt, który jest potrzebny w działalności właśnie hospicyjnej, pompy infuzyjne, materace przeciwodleżynowe, różnego rodzaju środki pielęgnacyjne, takie specjalistyczne w dziedzinie paliatywnej. Z tego są również opłacane różnego rodzaju działania, takie jak na przykład wsparcie dla rodzin, których podopieczni odeszli już od nas. No i temu właśnie ma służyć cała ta akcja niedzielna. Bardzo duże, jeśli chodzi w ogóle o opiekę.
W chwili obecnej hospicjum domowe Caritas Archidiecezji Wrocławskiej obejmuje opieką ponad 130 pacjentów jednorazowo. Więc w stosunku do minionych lat jest to ponad dwukrotnie więcej osób objętych opieką niż to było w minionych latach.
Czyli liczba osób rośnie.
Wzrasta. I naturalnie te potrzeby są coraz większe. Tych osób jest sporo, które potrzebują pomocy. I tutaj myślę, że ważną rzeczą jest wolontariat, który wokół hospicjum jest utworzony. To są ludzie i młodzi, i osoby dorosłe pracujące. To jest wolontariat, który jest u podopiecznego w domu, ale jest to również wolontariat akcyjny. To jest taki właśnie jak na przykład w niedzielę, kiedy wyjdą na ulicę zbierać środki na hospicjum.
I uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam. Śnij nocą, śnij, niech zły sen cię nigdy więcej nie obudzi. Teraz śpi. Niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma, kiedy ciemny wiatr porywa spokój, siejąc smutek i zwątpienie. Pamiętaj, że jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic.